No, a we wszystkim w dzisiejszym odcinku, jak z foliarza zostałem kierownikiem basenu. Na początek troszkę polityki, co? <laughs> Chcielibyście, dobra. Słuchajcie, dzisiaj wyściełamy baseny. Baseny wyglądają tak, jak tutaj wyglądają. Są już teraz popoziomowane. Tutaj wzmocniłem takim kołkiem osikowym. Osikowym, to jest, Krzysiek, widziałeś?
Na wampiry.
Kołek osikowy. Tu wampiry nawet nie chcą tego kołka osikowego. Tak to ma wyglądać. Już jest wypoziomowane. Ścieżki tutaj też mam takie deskowane z tego względu, że wygoda musi być. Przychodzę w niedzielę w pantofelkach. A, jeszcze jak patrzę coś na te moje buty, ktoś mi powiedział, że już powiedziałem, że w gumowcach nie będę chodził. Słuchajcie, padał niedawno deszcz, jest rosa. Pracuję na wsi, jeżeli będzie sucho, będę chodził w normalnych butach. Ile ja jeszcze muszę wam to tłumaczyć? Kurde mać, no. Czego tak daję, moi drodzy? Nie muszę tego dawać, bo ogólnie tak. Cała procedura polega na tym, że tu pod spodem powinny być styropian. Ułożony styropian. Na styropianie jeszcze jakaś tam folia i dopiero folia taka typowa basenowa. Też niby powinna być czarna. My tu damy zwykłą folię. Ja jako prosty foliarz muszę oszczędzać. No. Damy zwykłą folię czterosezonową. I tak daję. Czego daję? Bo tutaj powinien być piasek. Tu mam jakieś takie różne kamyczki, słuchajcie, jakieś takie drewienka. Zobaczcie, pozostałości po nietoperzach. Tu jakiś orzeszek, patrzcie, dziureczko. I tutaj, jakbym to położył zwykłą folię, <laughs> będę sobie utrudnił. Tu jakiś kamyczek, tu jakiś coś, tu jakieś główienko, tu jakiś patyczek, wiecie. Może ulec ta folia po prostu uszkodzeniu. No i wiecie, nie sztuka się narobi się później z tej, z tej folii woda ta wypłynie, no. I trzeba będzie do kierownika dzwonić. Znowu będę dzwonić. Czego kierowniku nie ma wody w basenie, no. Chyba ten telefon wyłączę. No. I tak to jest. Przez to dałem takie zwykłe folie. Znalazłem starą. Miała iść do utylizacji, jest jeszcze tam względna. Ona była gdzieś tam się nakrywały jakieś tam palety czy coś, pod palety szły. Jakby był piasek, bym tego nie dał, bo wiecie, piasek to jest piasek. Piasek nie ma takich elementów, nie wiadomo jakich. Tu daliśmy takie, bo wiecie, nie wiadomo co tutaj jest, no.
Wzmocnienia.
Wzmocnienia tu dużo nie dawałem, dałem tylko po środku, no. Dzisiaj może napełnimy jeden basen, zobaczymy jak on tu będzie się rozpierał, to wtedy pomyślimy nad innymi wzmocnieniami, no. Miałem tutaj robić nie wiadomo jakieś takie, wiecie, osłony, nie osłony. Powiem, że zrobię jedynie tak. Dam takie lisztewki, o tutaj, prawda? Już później jak rozsada wyjdzie, no jak zaczyna już, no nie wiem, czwarty listek, to wtedy już się tak nie nakrywa wtedy. Żadnymi agrowłókninami to ma już rosnąć, już wtedy będzie ciepło. Na razie tak na, na te wschody okryjemy, tutaj naciągniemy tę włókninę. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Nie chciałem tutaj takich daszków robić, z tego względu, że tam będzie mi ciężko po prostu nakryć. Bo te ogólnie baseny powinny być, mieć ścieżkę jeszcze z tamtej strony. Najlepiej jak mają z każdej strony, żeby można było po prostu dojść do nich. Nawet tam taka wąska ścieżka, ale z każdej strony. No to takiego luksusu nie ma. Tu będziemy musieli jakoś tak walczyć z tymi niedogodnościami. Ale dobra, to nie jest ważne. Ja pamiętam, wchodzę do gościa, taki tunel. Stoję tak. A rozsadę ma takie, że nikt na wsi nie miał. No. Zakupiłem folię sześciometrową i tak wyrysowujemy sobie tutaj z panem redaktorem, jak to zrobić. Tu jest dziesięć metrów wszystkiego, tu jest sześć. Na basen potrzebujemy wymiar y, trzy sześćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt na dwa dwadzieścia. Tak przeliczyłem tutaj z takim leciutkim zapasem, założeniem, wyłożeniem, to mniejsza z tym. Byśmy ucięli tak, żeby z tego kawałka wyszło na te wszystkie sześć baseny, to przeliczyliśmy, że tu musimy uciąć na cztery i pół. Utniemy tu, tu utniemy na dwa dwadzieścia i tutaj wyjdzie o tak, o. I z tego utniemy jeszcze tu, o, dwa dwadzieścia pięć, a tu będzie trzy, trzy osiemdziesiąt nawet. A tu możemy ciąć dwa trzydzieści, o, i tak będziemy ciąć, niech więcej będzie, niech wisi.
No jakby ktoś chciał robić tak jak my, to macie wymiary.
Bo ty chciałeś inaczej, ale wtedy...
Ale ty mi powiedziałeś, że jest szerokość dziesięć metrów.
No jest ograniczona folia, no ja rozumiem, no.
Wtedy jakbyśmy zrobili po mojemu, to byśmy mieli trzy arkusze, no trzy arkusze, trzy kawałki folii na wyścielenie basenów na spód.
No i te... Rozumiem cię, wszystko cię cztery pięćdziesiąt mamy tu, no troszkę powycinamy i to tak samo zrobimy, o, i tu będzie cztery pięćdziesiąt, to będzie w sumie po połowie, to będzie dwa dwadzieścia pięć, o, gitara, i to będzie trzy osiemdziesiąt, no. I zostanie taki coś, że będzie można się okryć wieczorem. Jeden metr zostanie, jeden, jeden na sześć, o. No, no, dobra, bierzemy się.
Dobrze, tak tniemy. Rozumiecie coś? Mam nadzieję, że tak.
No ale widzisz, to trzeba wydedukować, no, jak to, to no, tak, nikt tu...
A co za czerwona bestia?
Gdzie? No, tam bestia. Bestia do przerobienia. Powiem tak, ktoś mówi, że o, to tylko kurde, baseny, baseny, baseny. Słuchajcie, za tę folię dałem sto czterdzieści złotych. To wydaje, bo się wiatr zrywa.
No.
cztery i pół, tak?
Tak, cztery i pół, tato.
Na samym końcu?
No, przy końcu.
Czekaj, jeszcze raz muszę. Dawaj tu.
No. Jest równo złożona?
Myślę, że jest fabrycznie złożona.
Okej.
Nie, nie, daj poziomicę, ona jest krótsza. Byłem ostatnio w polu. W niedzielę. I stwierdziłem, że pole nie wymaga jeszcze mojej interwencji. <laughs> Zawsze to skleimy później folię. A, no nie, nie wspomniałem, że sto czterdzieści złotych idzie na, na hektar, prawda? Powiem tak, jak to niektórzy mówią, nie wiem ile to w tym prawdy będzie, ale to sam się, ten sam y, spraktykuję, że co roku folię się powinno wymieniać. I teraz powiem tak, jeżeli ktoś ma, y, na przykład jak u nas by było pięć hektarów, to by koszt był ile?
siedemset złotych.
siedemset złotych. Teraz
Ale ileś mniej ziemi pójdzie?
no trochę tak. Wtedy się sprawdzi, ile tej ziemi faktycznie pójdzie. O, to jest jednak do wyliczenia.
Nawozy droższe są?
Nawozy troszkę staniały.
Ale w sensie, że pod hydroponikę.
No drogie są dość.
Drogie są te worki.
No.
To ich nie pokazywaliśmy nawet jeszcze, ale to się pojawił kiedyś.
No, no. I też będę musiał gdzieś kogoś obejrzeć. Chyba machrowego trzeba będzie obejrzeć, bo on tak fajnie to po tego wyliczył.
On jako jedyny pokazał.
No, jedyny.
Ewentualnie do Łukowej się odezwać, żeby tam Z agronomem porozmawiać.
No chociaż część...
Myślę, że też by nie było problemu. Bo jeden z twoich widzów napisał, że może ci pomóc w hydroponice.
Nikt nie ma.
Jeśli miałbyś jakieś pytania, to tam żebyś zadał mu.
Ma mało. No to niech tam tego, ja, ja muszę po prostu się jeszcze skonsultować z kilkoma osobami, wiecie, ja tak jednej osobie nigdy nie będę wierzył. <laughs> No wiesz, no słuchaj, rozmawiam z jednym.
Dobrze, okej.
On mówi, że nie daje nawozów od razu. Oglądaliśmy w Łukowej, rozpuszczali od razu.
Tak.
No i to jest właśnie kwestia, która się różni.
A machorowy gość jak robił?
Od razu rozpuszczał.
Od razu.
No.
Czy już dwa do jednego?
Tak, niektórzy mówią, że dodaje się jeszcze podczas eksploatacji, czyli takiego, no nie wiem, rośnięcia, sprawdza się coś, to też Łukowej.
To też w Łukowej nagrywali z taką firmą zewnętrzną.
Wiesz, jeden tak mówi, drugi tak.
Mhm.
Najlepiej to, <laughs> to spróbować na hektarze, a później samemu wyciągnąć wnioski. No też, dobra.
I całej rozsady też nie robisz w hydroponice.
Tak, całej rozsady nie robię w hydroponice, tylko na hektar.
Zobaczę do deseczki.
No słuchaj, folia droga.
dwa trzydzieści, trzy siedemdziesiąt.
No, trzy siedemdziesiąt, no, no, tak zrobimy, no, no, dwa trzydzieści. Rozstaw to, teraz przeciągnij to tu. Tylko, tylko niziutko, niziutko, niziutko.
Tak troszeczkę, wiem, wiem.
W sumie na tym zgięciu.
Nożyczkami.
No. Przecież niektórzy mówią, że dwa razy można po prostu wykorzystać. Na dwa sezony. No ale to też takie ryzyko jest, czy one będą właśnie, chyba że tak dużo wcześniej sobie zrobić.
Trzeba sprawdzić.
Dobra, już tego dziada niosę. No dobra, nie będę tego. Tniemy teraz tu na, na dwa dwadzieścia pięć, na połowę. Pod wiatr. No, dwa dwadzieścia pięć, zgadza się. Powiem, tu jest tyle roboty, to trzeba ludzi do tego.
Później będziesz miał wymiary, tylko będziesz chciał.
I ja, ja jak zrobię na drugi rok betonowe, płytkami wyłożę, będę miał święty spokój, będę tylko nalewał.
Mm.
Nie ma co ukrywać.
Pelerynka jest dla foliarza.
Na koniec. Ale powiem ci, no mogłem kurde metr mniej kupić. Bym zaoszczędził z czternaście złotych. Trzeba jakoś to zacząć robić. Tak, żeby po tej folii nie chodzić.
Na kota. Procedury.
Nie ma co wpuszczać go teraz.
Jeśli by chciał wejść tutaj i pochodzić.
Woda, jedynie woda.
Woda na kota.
Woda na kota, tak. Tak o, tutaj będę przybijał tu. No i tu. <laughs> Ja myślę, że tu sama woda tutaj sama się troszkę to ponaciąga, bo robię tutaj tak, nie aż tak, wiecie, napięte.
Jeśli damy dziesięć centymetrów wody, to czterysta litrów wychodzi na basen.
Ja myślę, że trzeba od razu wodą zalać, bo w razie czego to kot może się to nam tu pojawić. Będzie problem. Tylko jak tutaj, jak z tymi rogami, trzeba jakoś tak... Ani tak, ani tak, kurde, ani to tak zostawić. Nie ma miejsca, kurde, trzeba jakąś deskę będzie przynieść. Skąd ten piach?
Z kolana!
Z kolana, kur... Dmuchawę trzeba będzie przynieść zaraz. Powiem tak, no jednak widzę, że trzeba mieć dojście do każdego basenu.
Mamy dwudziestego marca.
dwudziestego marca, słuchaj, w tamtym roku dwudziestego pierwszego namoczyłem nasiona. Jak sobie przypominam, to nasze nagranie sialiśmy chyba dwudziestego piątego. Wcześniej planuję tutaj y, rzucić te, y, te, te paletki na, na wodę, a później tam zasiać.
A kiedy moczymy?
Tak może ze dwa dni, nie wiem, nie wiem, powiem.
Kiedy chcesz moczyć? Dobrze, to się dowiemy.
dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, to już ja mówię, chyba zasiejemy w ostatnim, w ostatnim tygodniu. Bo tam też trzeba jeszcze troszkę piasku rozporządzić. I zrobione, kurczę. Nie, nie mam dopracowanego tutaj narożników. Jak to ładnie tak dopracować? Pyk. Pyk, tu trzeba przelecieć wzdłuż. Coś tak. Jakoś tak to, wiesz, nie idzie mi tu. W ogóle nie idzie tak, jakbym miał dwie lewe ręce. Weź to naciąg tutaj. Ja tutaj skorzystam z deseczki. A może to trzeba tylko tak byle jak.
Może za dużo serca tu wkładasz.
Ja to tak, ja tak wygląda, wiecie, ja, ja lubię, żeby to był wygląd. A, tu jakoś krótko się zrobiło, widziałeś? Patrz. Wino, ino, co na wino nam to wystarczyło.
Ważne, że nie brakuje.
Jakiś jest, jakiś sposób jest. Czekaj, o. Czekaj, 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 już coś czaję. O, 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 o. Robi się takie dujkę. O!
I wzmocnienie na rogu od razu jest.
No. Ja wiedziałem, że coś jakoś... Coś jest, jakiś system. O, tyle, tyle co starczyło, ale nie będzie, no. O! Dobra. To z jednej, to z drugiej. O, tak, o. O, o. O. Tylko, że nie popuścił całkiem. O, tato już tyle, tyle co starczyło. Leję wodę, to co umiem najlepiej. <laughs> Daj tu szlauf. Zaraz porozciągamy szlaufy. Tam już coś cieknie. A, to z góry kapie pewnie. Nie ma coś.
Jesteś delikatnie przerażony?
Nie, dużo roboty tutaj. Dobrze jest, prawda? Nie wiem, czy tylko ponaciągana gdzieś jest co.
Tak, tak. Ale patrz, już siedemnaście minut się leje. Ile centymetrów jest?
Siedem.
siedem.
Siedem. Jeszcze trzy i będzie. Ze czterysta litrów, prawda? Później jak się podlewa tytoń, to prawie tysiąc litrów idzie na raz.
Na cały tunel.
Tak. Deskę trzeba taką czystą wziąć.
Mhm.
Już mi się w głowie kręci, tylko nie wiem, czy po secie, czy po tym patrzeniu na tę wodę, kurde. <laughs> Tak ma być, no wiem, że tak ma być, tylko patrz.
Ja wiesz, że tak ma być. No, no, no.
O, tak ma być, o. Może tam trzeba było bardziej dokładniej, nie wiem. A, zobaczy się. O, jaka cieplutka. Osiem?
osiem w dwadzieścia minut.
Kurde, całą noc trzeba napuszczać. Zobacz, jaki nam duży może już urosnąć. Bez zszedł, po prostu jego nie trzeba później będzie nakrywać. Wszystko będzie zależało jaka pogoda. Wszystko będzie zależało jak pogoda. Pamiętam, przychodzi taki czas, że ewentualnie tylko na noc się nakrywa, a nawet jak jest ciepło, to już się nawet w nocy nie nakrywa, bo już są ciepłe noce. No nie ma takiego naporu, żeby patrz, zobacz, żeby tam... Calówka jest w porządku, nie ma co, nie ma co, już myślałem, że to będzie nie wiadomo jaki napór. Wejścia, no dwadzieścia pięć minut poczekamy, tak?
Tak, szacuję, no.
No już jest prawie dziesięć. dziewięć i pół.
Ziemię z perlitem mamy.
Tak, tak, będziemy, będziemy mieszać ziemię z perlitem.
Nasionka mamy, siewnik mamy.
Na drugi rok kupimy już gotowe, bo tak...
Za mało kupiłeś.
Aj, bo tak wiecie, to tak... Dziś się musiałem w międzyczasie, między zakupem ziemi tej normalnej, a ten, a zakupem tych paletek musiałem gdzieś się w głowę uderzyć i tak nie wiem kiedy.
I ziemi nie masz z perlitem.
I nie mam, kupiliśmy wszystko prawie z tego i to będzie chyba na dłuższy czas, bo tyle nie pójdzie tej ziemi. No zobaczymy zresztą. To na drugi rok zostanie, bo, to my, bo ta ziemia idzie też na pomidory, idzie na różne takie inne ten. Patrz, tak, jest dziesięć centymetrów.
Jest dziesięć?
Tak, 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 dwadzieścia pięć minut, to zakręcamy tutaj. Musimy ładny taki zaworek plastikowy kupić, żeby tutaj nie uszkodzić tej folii.
Już zamówiony.
Zamówione już? Dobra, i bardzo dobrze.
Tak jest.
I wlewamy następny. Inni rolnicy mają mniejszy, tak? Plantatorzy mają mniej, mają też większy.
Nie, mają też większe. Oczywiście, że
Tylko właśnie o to chodzi, o to chodzi, że chyba część y, robi takie mniejsze, z tego względu, że może wystąpić choroba. Także jak jest wystąpi choroba, to wyklucza właśnie ten jeden basen, w którym jest ta choroba, nie rozprzestrzenia się po wszystkich. Ja bym na przykład chciał jeden taki duży basen, wiesz, taki, żeby... Szurny.
olimpijski.
Tak. No wiesz, robimy troszeczkę po swojemu, no. Widzisz, tak samo i sadzarka będzie przerobiona troszeczkę po mojemu.
Ale o tym nagramy odcinek.
No, o tym nagramy oddzielny odcinek, no. Także chyba pierwsze pójdzie na warsztat sadzarka niż yy, ten wózek hydrauliczny.
Wózek.
Wózek hydrauliczny jeszcze nam potrzebna będzie dopiero aż...
Przy rozładunku.
A teraz tak, przy rozładunku, a teraz nam potrzebna też już na wiosnę, wiesz, to już marzec, nie wiem, tak już przed samym tym.
A kiedy kartony będziesz miał do odbioru? Na wiosnę.
Ja się pytałem, wiesz?
Dobrze. Mocujemy kolejne folie, czy po południu?
Yy, tak, tak, zaraz mocujemy kolejne folie. Ta woda prawdopodobnie musi, nie wiem, tak słyszałem, bo tak rozmawiam już po prostu z innymi ludźmi, że ona musi troszkę, nie wiem, odparować chlor czy coś tam takiego. Dobę, dwie, no to ja mówię, to już czas, czas jest robienia, no. Czekamy na troszkę pogodę, bo będziemy tutaj chyba te paletki napełniać na przyczepie tamtej, tak myślę. Wiesz, zrobimy sobie tutaj linię produkcyjną, już tak myślę. Tutaj, bo będziemy młynkować ziemię, będziemy mieszać z perlitem. No i zasypywać ten, zasypywać tutaj te multiplaty.
No i oczywiście będziemy siać od razu. Zobaczymy, ile nam to zajmie, no.
Tak jest.
Bo ja myślę zrobić sobie takie linie całe, takie do produkcji tego, no takie wiecie, jakieś takie koryto, może jakaś taśma, coś by, tak żeby to usprawnić, wiecie, ja tam nie mogę tak ciężko pracować.
Wszystko do hydroponiki już jest?
Tu wszystko jest, tak, tak, dwa nawozy.
Nawozy mamy.
Nawozy mamy tutaj na ten, wszystko mamy. Nawozy, chęci nam brakuje, pogody brakuje. Ale coś, coś, ale coś tam dawali różnie po dwudziestym drugim, mówili, że dalej będzie ochłodzenie, no. To drugie jakoś lepiej mi się udało zrobić, prawda? Tu te, te rogi.
Tak, tutaj jest...
Rogi drugie mi się lepiej wypracowały jak tamte, no.
Tu, tu rogi lepsze są. No.
Tam takie badziewnie, że aż nie mogę się patrzeć na to, no.
Na dwa hektary trzeba było pyknąć było.
No, powiem ci, że czuję normalnie.
Nawet jeden dzień sadzenia nie będzie.
Ja jak zobaczyłem, kurde, jak to sadzi, to normalnie się myślę, kurwa.
No. Wy nie wiecie jeszcze, jak to kurde łupi. Tak dokładnie.
No.
Szkoda, że tak mało <laughs> hydroponiki.
Szkoda, że tak mało, no. Szkoda, że tak mało. Trzeba było wcześniej to zacząć. Kurde, człowiek był młodszy jeszcze. Powiem tak, że ja tak nie lubię takich zmian. Też się obawiam, wiecie, to nie lubię tak ryzykować, nie wiadomo jak. Tu jestem, naprawdę się dobrze wyszkoliłem w rozsadzie tradycyjnej, także tu mi nic nie zaszkodzi w roz... ten. Nie zaszkodzi, nie zaskoczy. A tutaj to jest różnie, jak to ten. Tu zgnilec, tu stwardzielec. <laughs>
Ale tak wejść w uprawę tytoniu bez doświadczenia naprawdę trudno jest.
Ciężko jest, tak, ciężko jest. W tym roku uprawa buraka i uprawa tytoniu tylko się opłaciła dla rolnictwa. A resztę to takie w dwudziestym trzecim, tak.
W dwudziestym trzecim.
A resztę jakoś tak to wszystko.
Mhm. A ziemniaki?
Nic o ziemniakach nie było mowy. U nas tu nie ma pól takich ziemniaczanych.
A mówisz, że w naszej okolicy. Okay.
Tak, tutaj nasz, nasz region. Uprawia buraka cukrowego i tytoniu jeszcze tako w miarę wyszło. Tak to zostałem kierownikiem basenu. <laughs> Panu redaktorowi przekazuję kierownictwo nad basenami. No. A ja dalej zostaję prezesem. <laughs> Dobra, ukończone wszystko. Zalewamy teraz to wodą, jak kopalnię. Powoli cieknie, nie wiem, czy ciśnienie nie ma, czy co. Czy niezapłacone. Jakiś szczur siedzi w szlaufie, czy co, nie mam pojęcia.
szesnaście litrów na minutę.
No chyba jeszcze mniej. No ale dobra, no dobra. Wziąłem sobie krzesełko, to, to trzeba napilnować, wiecie, niż tylko pójść.
Nie sądziłem, że dziś będziesz chciał nalewać wodę.
Nie, no już ponalewam, słuchaj, nie chcę, żeby mi się tu jakiś kocur wsadził. On nie wie, że tu nie wolno chodzić. Będzie widział wodę, to wiesz, to nie pójdzie.
pięć stopni, w nocy jeden.
Widzisz, nie jest jeszcze pora na sianie tytoniu, nie ma co ukrywać. No ale to już się zbliża nieuchronnie. No już, już dziurawa jest. Nie wiem, czy się tak będzie to rozchodzić, czy to wytrzyma, czy będziemy dolewać.
Kurde, rekiny. Kupimy karpia? <laughs> I będzie pływał.
Mm. Tu nawet w miarę, wszystko tu się udało. Dobra, kończymy. No, do następnego. <laughs>